Halo, dzień dobry. Dzwonię z naszej parafii. Chciałem się zapytać, czy był pan ostatnio może w kościele w niedzielę? Odbiór.
Tak, no słabo, słabo, słabo słychać. Kto mówi?
Ksiądz proboszcz z naszej parafii.
Ach, tak.
Chciałem się zapytać, czy może był pan ostatnio w niedzielę w kościele?
W niedzielę?
Tak.
Tak, byłem.
Bo jest właśnie taki problem, że wykryto właśnie w niedzielę osobę z koronawirusem i szukamy właśnie osób, żeby na kwarantannę skierować. A jeżeli pan był, no to 2 tygodnie, z tego co wiem, kwarantanna obowiązuje.
To znaczy się...
Takie są wymogi sanepidu. I jutro pewnie sanepid z panem się skontaktuje. Ja chciałbym ostrzec pan.
Ale w kościele w Tarnogrodzie?
Tak, oczywiście.
W Tarnogrodzie.
Tak. To Tarnogród był.
Znaczy się byłem na 17 byłem. Teraz.
To właśnie...
A w ostatnią niedzielę.
Tak, właśnie.
Bo to czwartek jeszcze był.
Mhm. To właśnie no w tym dniu właśnie no wykryto właśnie u jednej z osób koronawirusa i teraz właśnie no szukamy osób, które no były. I no taki temat jest.
To czwartek mi się najlepiej ciągle.
I pewnie jutro albo no w poniedziałek się skontaktuję z panem ktoś tam z sanepidu albo prokuratury.
Właśnie nie, bo to tak się chodzi różnie i do Leżańska i tutaj.
To właśnie jak w Tarnogrodzie był, no to już no taki temat ewentualnie no.
Tak, a przepraszam, a kto tu dzwoni?
To ksiądz proboszcz tutaj z Tarnogrodu, z parafii naszej.
Proboszcz? Coś mi tu nie gra.
Tak.
Coś mi tu nie gra.
Gra muzyka. No jak, proszę pana, no gra muzyka, wszystko jest. Ksiądz proboszcz do pana dzwoni.
No nie no, bo tam słucham, jakie śmiechy są, także coś mi tu nie gra.
Nie, no to tu z księdzem zakonnicę tu baraszkuje tylko.
No nie wiem.
To nic, tam oni już przeszli do drugiego pokoju, tam będą sobie.
No nie. Trudno sobie przypomnieć, czy byłem, czy w Leżajsku byłem, czy nie. Tak, trudno mi powiedzieć. Bo jestem często w Leżajsku, także
A, dobrze. A, to właśnie.
bo w czwartek to byłem, ale to byłem tutaj w kościółku, a tutaj to jest.
Mhm. A, dobrze. To jeszcze będziemy sprawdzali tutaj wszystkich. Ewentualnie, a jeżeli no pan nie był, no to pana nie obowiązuje tutaj.
No, no. Także, że już nie wiem, to często chodzę, ale tutaj nie tego.
Ewentualnie no tam jak no pan akurat... Ewentualnie no jak pan tu nie był no w tym kościele, to ewentualnie tam jakieś wchodzą w grę igraszki z kapłanem.
No, no właśnie. No nie, chyba nie byłem, chyba w Leżajsku byłem. Na 13.
A, dobrze. To tyle chciałbym.
No, no.
To dziękuję bardzo.
No. Proszę.
Kurwa. No kurwa mać.